Hej, hej, tutaj Karinka. Teraz tak, tutaj mamy naszego Jody. To jest, w sumie to tak mówią, że każdy zna tego starego Jody z tych piątka, szóstka Gwiezdne Wojny, nie? Te starsze filmy ogólnie, ale teraz tak, ja akurat te starsze też lubię, klasyk i tak dalej, ale moją ulubioną częścią jest trójka, epizod trzeci. Zemsta Sithów chyba po polsku, po niemiecku Rache der Sith. Nie? No, no i teraz tak, zrobiłam tego Jody, zrobiłam mu jeszcze włosy z waty, zwykła wata. I tak, ogólnie twarz, o właśnie, cały ten, cała głowa to jest balonik. Wpadłam na taki pomysł, że w sumie to kształt głowy, jak już robię głowę, to przecież baloniki mają taki kształt, nie muszę tam papierem i ten robić tego całego, przecież idealny kształt to jest właśnie balonik, jak chodzi o głowę, nie? A teraz właśnie jak robię e, jakiegoś tam postać taką, co ma głowę podobną do nas, to wtedy właśnie używam balonika, niż tak jak kiedyś właśnie papieru, że rozwija mi się i tak dalej z tymi figurkami. I teraz tak następne, co bym tak chciała właśnie powiedzieć. Tak samo jak kiedyś wszystkie te kończyny, palce i tak dalej, stopy, to robiłam z samego gipsu. Później już robiłam z gwoździem. W środku jest gwóźdź i to stabilizuje. Teraz następna nowość, co właśnie zrobiłam u mojego Jody, to jest ta laska. Wszyscy znamy, on ma swoją laskę, chodzi pod laską. I właśnie ta laska zrobiłam, już jest w środku usztywnienie ten drewno, taki patyk, patyk z drewna, ale jak go ruszałam, robiąc go, ruszałam go i tutaj był pęknięty, tutaj pęknął i w ogóle cały ten, że to się odsuwało i cała ta laska mu odpadła, więc musiałam pokleić i myślałam, kurczę, przecież jak to mi raz odpadło, to mi to znowu odpadnie, więc co tutaj zrobić? No i tak myślałam, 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 co by tutaj właściwie wymyśleć. No i wpadłam na pomysł. Kiedyś znamy wszyscy koronę, było trzeba maseczki, robiłam kiedyś maski z kleju do drewna, biały klej znamy wszyscy. I że z tego kleju do drewna on później się robi, że go na nim idzie malować i w ogóle wszystko, on się robi taki przeźroczysty i dosyć fajnie pod, pod farby też reaguje, więc obkleiłam całą tą laskę właśnie tym klej do drewna i papier. Znowu klej do drewna i papier. Najbardziej usztywniłam właśnie tutaj ten, ten kawałek, gdzie jest narażony na złamanie się.
Więc to takie z tych nowości, co właściwie robię. Więc teraz bym mogła robić z tym, z tą metodą, bym mogła robić nawet figurki, które mają odstające elementy, podobnie jak wszystkiego rodzaju uszy i takie różne rzeczy, to właśnie mogę wzmocnić właśnie tym, tym klejem, nie? Klej i papier. Bo jak mi, ludzie mi mówili, że to się daje pręt czy coś takiego. Tylko że tak, gips jest taki łamliwy, jest taki kruchy, że jak na przykład mocny nacisk, to to, że patyk tam w środku jest, albo jakiś metal czy coś, to i tak się sam gips złamie i będzie wisieć, nie? Będzie tak na tym, na tym metalu będzie wisieć, ale będzie złamany. Więc musi być to usztywnione w bardziej konkretny sposób i bardziej elastyczny sposób. E, więc myślę, że tutaj akurat z tym klejem do drewna to dosyć dobrze trafiłam. I właśnie muszę popróbować jeszcze właśnie robić figurki z odstającymi elementami, tak jak na przykład tutaj za Jodą jest alien, obcy. Tutaj by też szło tą metodę zastosować i w różnych innych figurkach. No więc wiadomo, że co do koloru Jody można się kłócić, co do wieku Jody można się kłócić, co do jakichś tam zmarszczek Jody można się kłócić. Byle widać, że to jest właśnie ta postać, a nie ktoś mi tam powie, że to jest jakiś tam inny trolek z jakiegoś całkiem innego filmu. O, na przykład E T. Zawsze się bałam się, że on będzie wyglądać jak E T. <laughs> No ale dosyć tak Joda wyszedł. Hmm, co by tak jeszcze? Hmm. Oczywiście kamerka nie oddaje tego, co oczy. Jakby ktoś tak chciał na przykład coś kupić, czy przyjechać, pooglądać coś, jestem otwarta, można napisać na Facebooku, na YouTubie, chociaż bardziej wolę Facebook i najlepiej w komentarzach, bo mówię, ja nie, nie siedzę na tych wszystkich privach, ja tam mało zaglądam, ja mam tyle to, to roboty w komentarzach, że nie ogarniam wszystkiego, w, w tych privach wszystkich to bardziej Stefan siedzi. No. A więc tak, jak co, to piszcie w komentarzach, ja później skieruję sama na priv, jak będę zainteresowana właśnie pisaniem z tą osobą na privie, o właśnie figurkach, to skieruję właśnie. A tak to nie ma coś takiego, że ktoś mi pisze, no bo ty, gdzie, gdzie tobie widocznie nie zależy, czy coś, bo ty na priv nie zaglądasz. No ja mam akurat, mam dużo innych spraw, że Facebooki to wszystko to nie ogarniam tylko tak całkiem, żeby jeszcze i ten priv, a jeszcze, że tam mi dużo ludzi mi tam pisze. Niekiedy mam problem, żeby kogoś znaleźć, więc no. A więc tak.
To by było może na tyle. Oczywiście wstawię jeszcze zdjęcia, dołączę do filmiku zdjęcia właśnie jak robię tego Jody mojego i zapowiedź na następną figurkę. Znowu robię czakora takiego. Na podstawie tego, którego już mam, robię po prostu drugiego takiego. Oczywiście on się trochę będzie różnić, bo wiadomo, każda moja figurka jest inna. Nie mam żadnych form, żadnych tam pomocników. Wszystko robię ręcznie. No więc, jeszcze też przypominam, to nie jest zabawka dla dzieci. Jakby ktoś tak myślał, że a to dziecku kupię czy coś. To nie jest zabawka, to jest sztuka, a nie to się wystawia gdzieś i waży z dziesięć kilo, więc nie jest to tym, żeby tym rzucać, czy jakoś się tym bawić, tylko to ma stać. Tak obraz, o tak kupujemy obraz, to też on nie, jest, nie służy do zabawy, tylko do cieszenia się nim oczami. <laughs> Tak samo moje figurki. Nie są zabawki, więc nie mylić tutaj. No. No to nie wiem, to myślę, że byłoby na tyle, więc zapraszam na Facebooka, zapraszam na YouTube'a, subskrybujcie mój kanał, to filmiki się będą automatycznie pojawiać, coś, wszystko nowości, tak samo na Facebooka, dajemy lajka i pamiętajmy, by nie hejtować i nie mylić wolności słowa z obrażaniem ludzi, bo pierwsza złota zasada, krytykujcie tak, jak sami byście chcieli być krytykowani. Jak tam obrażacie i piszecie coś głupie, czy tam, nie wiem, idź do lekarza, czy coś, czy byście chcieli, żeby ktoś wam taką krytykę, tak was skrytykował i jeszcze bezpodstawnie, bo często to jest, no te komentarze są, ta krytyka, to w ogóle nie jest krytyka, tylko to jest no, zwykły, zwykły hejt, jak to nazywam, nie? Jak ktoś tylko pisze, robisz to źle, czy jesteś głupia, czy coś, to, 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 to nie jest krytyka, sorry. Jak już to konstruktywna krytyka i miła krytyka. Tak jak mówię, co do koloru można się kłócić, co do wieku Jody można się kłócić, włosy i tak dalej, ale to akurat jest tutaj interpretacja twórcy. No to tak, trzymajcie się. Hardziu.